Które nowe gry wyglądają albo mają wyglądać jak P S jeden? Nie miałem P S jeden, bo miało ohydną grafikę i jakoś takiej okropnej grafiki nie widzę zbytnio w produkcjach. Ja pytam, bo e, nadworny ludolog Twitcha mógłby podać jakieś przykłady, a nie operować na ogólnikach. Dobrze, to już ci mówię. Słuchaj, e, grałeś w jakieś dema e, w festiwalu Steam? Czyli gry, które niebawem wyjdą? Czy nie interesowałeś się tym festiwalem? Oglądają ciebie i innych, okej. To ci tylko powiem tak, bo tytuły są świeże i ja mogę ich nie kojarzyć. Na festiwalu Steam pojawiło się bardzo dużo dem gier, które mają po prostu grafikę dosłownie z PlayStation, ale nie chodzi o to, że ta grafika jest... To ci dam przykład. Jednym z kilku przykładów może być na przykład ten Abiotic, nie? O, Abiotic Factor, to taki pierwszy lepszy przykład, ale zaraz ci pokażę więcej. Tylko to nie jest tak, że ta gra wygląda tak dokładnie źle, jakbyśmy teraz ją na PlayStation odtworzyli. To jest taka nowoczesna wizja. Patrz, już ci pokazuję. Gra, która jest w rozdzielczości na przykład cztery K, ale widzisz na teksturach o coś takiego. Czyli widzisz po prostu, że są niewyraźne, że są rozpikselizowane, że tekstury, że te sprite'y, to są takie sprite'y, te niektóre elementy, no są bardzo inspirowane i zrobione w takim stylu, żeby przypominały gry sprzed dwudziestu lat. Natomiast ta jeszcze może być, przypomi- ta może przypominać po prostu starego Half-Life'a i gry na pececie. Bo na pececie wiadomo była większa moc obliczeniowa, była większa rozdzielczość i po prostu było więcej tych pikseli na ekranie, dlatego ta jeszcze nie wygląda tak, nie? Ale na przykład jak sobie byś zobaczył gierki Buckshot Roulette, albo wejdziesz w ogóle sobie na itch kropka i o, jest mnóstwo tytułów, które mówię o takiej grafice. Mówię o czymś takim, czyli to nie będzie tak źle wyglądało, jak teraz gra z PlayStation jeden odpalona po dwudziestu pięciu latach, ale mówimy o takim stylu graficznym. On nie ma nazwy chyba, ale ogólnie ten styl graficzny, czyli taka duża ilość pikseli, specjalnie kontrolowana jakby słaba rozdzielczość tych grafik, to jest nowy motyw i tu w ogóle zaraz ci pokażę na itch kropka i o, gdzieś tu się wkleja, P S X chyba tu się wpisuje. W tym stylu powstaje mnóstwo gier. Mnóstwo teraz gier powstaje właśnie w takim stylu. Nawet przecież popularne, tylko że zabronili tego, nie? Bloodborne. No właśnie, z tym Bloodborne'em jest problem, bo oni tego Bloodborne'a na P S X jakoś tam, on, on to musiał usunąć w ogóle? On chyba to musiał w ogóle usunąć. Oni mu tam zagrozili, nie? Bloodborne kart. Ta, ten demake Bloodborne'owy. Ale mówimy o czymś takim, że o, to jest dobry przykład. Już patrz, zobacz sobie. Grafika wygląda ewidentnie, jest inspirowana właśnie latami PlayStation jeden, P S X, ale to, co będzie oskryptowane, czyli silnik, jak się postać rusza, jakie będą możliwości, wiesz, strzelanie, ekwilibrystyka, w ogóle no skrypty, Będą nowoczesne, czyli dostosowane do dzisiejszych standardów, do tego, co silnik potrafi. Wtedy niestety było to dużo bardziej ograniczone, więc w tym momencie masz do dyspozycji, wiesz, yy, dużo więcej niż kiedyś. Fajny silnik, naprawdę jakiś Unity czy Unreale, na nich możesz naprawdę fajne rzeczy porobić, na przykład destrukcję otoczenia możesz zrobić, wiesz, e, jeżeli silnik pozwala na to, jakieś zaawansowane wybuchy i tak dalej, ale wszystko się dzieje na takiej, można powiedzieć, słabej grafice, na czymś takim. Ja ci powiem szczerze, patrząc po demach, które wychodziły oraz ogólnie popularnych grach, które tutaj na tej platformie oraz na Steamie wychodzą, no muszę ci powiedzieć, że może tych gier być coraz więcej. Coraz więcej. Na itch kropka i o często gry wychodzą jako pierwsze tutaj, za darmo albo za kilka dolców, a jeżeli są już rozwinięte do takiego stopnia, że, że jest ukończona gra, to później na Steama się decydują ją wrzucić, nie? Aha. Dobra. The Future of Bloodborne Kart, czyli to jest właśnie to, co oni z tego Bloodborne'a zrobili, nie? Czyli Sony się z nami skontaktowało, długo by opowiadać. A, czyli musimy niestety porzucić to, co żeśmy ostatnio nazwali Bloodborne Kartem, czyli oni po prostu, wiecie, na jakby uniwersum Bloodborne'a zrobili wyścigi, e, jak Mario Kart czy Crash Bandicoot, nie? Crash Team Racing. Oni to zrobią, ale potrzebują, e, opóź- musi być opóźniony projekt, czyli będzie się troszkę inaczej wyglądać, bo ona nie może wyglądać jeden do jeden. We don't have to release date, but yet dała, czyli postarają się zrobić jak najszybciej. Czyli co, po prostu nie będą mogli chyba użyć w ogóle nazwy Bloodborne i nie będą mogli kluczowych grafik użyć, jakichś potworów czy, czy budynków, które należą właśnie do Sony. Wiecie, co jest najsmutniejsze? Że to miał być chyba darmowy projekt. Czy oni to chcieli pieniądze na tym robić? Bo jeżeli to był darmowy projekt, to kurde, wielka szkoda, że im po prostu nie pozwolili tego zrobić. Kurde, ten demake, a ten demake wyszedł w ogóle, nie? O, jest, to jest to. Widzicie? No i za darmo jest download. Ale ja nie chcę w to grać, bo ja chcę przejść normalnego Bloodborne'a, a nie tego. Ej, a właśnie, a jakby na przykład takie Sony, nie? Wzięło ich i po prostu pozwolili im zrobić ten projekt i wpierdoliliby go do, do P S Plusa albo wdupiliby go na, do y, Retro Classic w P S Plusie, nie? A tutaj macie trailer, jak to miało wyglądać.
What is this?
Quadruple.
I can't remember. Not a thing, only I feel
Tak miał wyglądać ten Bloodborne Kart. To jest robione teraz.
a yearning, something I never felt before.
E, oj, na wzór i to wygląda mega na P S X, nie? To giga wygląda, na, jak, jak na P S X-ie, bo, bo to kto, tu ktoś napisał właśnie, że PlayStation nie miało osi Z na teksturat, stąd był ten tak zwany wobbling.
Tell me, Hunter, could this be joy?
Czyli tu jest zastosowany nawet ten wobbling, czyli te takie mrużenie jakby tekstur, te mruganie. Mówimy o tym, nie? No.
Could this be joy?
Właśnie.
Ah.
No.
What?
Ja pierdzielę, to jest masakra, nie? Przecież mogli wziąć normalnie chłopów, kurde, z nimi się dogadać.
I will be Not bad at all. Don't you hear the hunt calling?
Naprawdę by z tego... Ej, wiecie co powinni w ogóle zrobić? Powinni w ogóle wziąć z nimi normalnie chłopów opłacić i jeszcze sami dodać ludzi ze swojego studia, żeby zrobili infrastrukturę pod multiplayer tej gry. Kurde, napędziliby w ogóle sprzedaż, bo zrobiliby tak, że multiplayer do, do PlayStation potrzebuje P S Plusa, więc napędziliby, że ta gra będzie w P S Plusie i jeszcze, że trzeba mieć P S Plusa, żeby grać multiplayer. No patrz.
Triple kill. Slaughter spree. Massacre.
Tylko po co żaden zarobek dla nich? Ale jak żaden zarobek dla nich? Jak żaden zarobek? Ty to, jak ty dodajesz grę do P S Plusa, to ty, to ty nie zarabiasz na tym? To, jak, to ty nie wiesz, jak to działa? Jeżeli dodajesz jakąś grę i dodajesz ją do P S Plusa, to momentalnie napędzasz sprzedaż P S Plusa, a P S Plusa jest jedną z najważniejszych ich rzeczy, na których będą zarabiać i będą prawdopodobnie wszystkie firmy najbardziej na abonamentach zarabiać, a nie na kupieniu jednorazowej gry. A, i tu ktoś gada głupoty. Miało oś Z, ale P S X obsługiwało tylko koordynaty w liczbach całych, a nie z przecinkami. Stąd ten wobbling, czyli te pomiędzy nie dawały rady.
Oh. Hmm. Ah.
No i niestety, nie doczekaliśmy się. To gówno gra, która by nic nie zarobiła. Ale o, o jakiej grze mówisz? Chłopie, ty wejdź se, zobacz, jakie gry w, są na PlayStation. Ja kiedyś myślałem, że aby gra była dodana na PlayStation, to musi przejść przez taki szereg certyfikatów, takich kurde akceptów, żeby to w ogóle mogło się w storze pojawić, ale później jak zobaczyłem, jakie tam są gry, to zmieniłem moje zdanie.
No one can catch us. No one can stop us.
<laughs> Ja pierdzielę.
Catch us if you can.
Riders eyes round us.
<laughs> A, i to jest teraz pogoń. Ej, to teraz to wygląda... Ej, w ogóle to jest... Ja to kurde... Nie wiem, jak oni to chcą zrobić, bo, bo ja nie grałem w Bloodborne, ale widziałem tą walkę, że ta walka polega na gonieniu bossa, nie?
Not too
I on teraz tak jakby... On jest pojazdem, on nie ma pojazdu, bo on zdupia. Tak jak w grze on zdupiał jak z motorkiem w dupie, to on tutaj ucieka po prostu.
fast.
<laughs>
Come on. Aha. Pish posh.
Mm.
Catch us if you can. Riders eyes.
No nie wiem, moi drodzy. Czy wy uważacie, że tego typu gry będą wracać teraz do łask? Możecie napisać.